Siemanko, widzę, jesteśmy Karol i dzisiaj nagrywamy odcinek z moim kolegą.
Siema, siema, dla przypomnienia nazywam się Tymek, byłem na wczorajszym odcinku, ty, przypominam tym, co nie widzieli albo zapomnieli.
No, także możecie sobie go zobaczyć. No i co? Zaczynamy e, rundę. No, gram, będziemy sobie grać na zadymie raczej.
Dla widzów coś. Pamiętajcie, że challenge na, do dobicia dwustu subskrypcji nadal trwa i no i ten, dla was to tylko kliknięcie tego przycisku, a dla was to radość.
No, to prawda.
Jeszcze odblokowałem sobie zbiór klejnotów, wiesz?
A, ale no nie wiem, czy chcę, bo ja bym chciał grać Bibi, a Bibi na zbiory klejnotów by nie była za dobra chyba.
Dobra, spoko, spoko, to możemy na zadymie.
Dobra, ale po tej rundce możemy w sumie zagrać sobie, jak będziesz chciał. Bo ja bym chciał tą Bibi zrobić na dwudziestą piątą, ale to albo poza odcinkiem, albo spróbuję zrobić na dwudziestą czwartą, a potem na odcinku na dwudziestą piątą.
Ja nie wiem, jakim cudem oni nie, nie trafili.
A nie...
I lamusie. Co? Że jak?
O, ja tu ich rozwalam.
Eee, w ogóle Karol zadanka wykonałem, bo to robiliśmy poza odcinkiem. Znaczy robiliśmy na odcinku, ale, ale, ale nam się odcinek usunął niestety.
Uuu! Ole gol!
Dlatego musieliśmy zacząć od początku.
Ehe. No, to prawda. No niestety.
To jest trochę śmieszne, prawda?
Ehe. Przykra prawda. Akurat mieliśmy wtedy grać ostatnią rundę i akurat musiał nam się usunąć filmik.
No.
Ale dobra, nagrywam kolejny. E, druga próba, jakby to powiedzieć.
No, druga próba nagrania filmu.
Mm. Dobrze! O, oni mają... Max ma hiperdoładowanie i ja też będę mieć hiperdoładowanie. Dobra. Jeszcze jedno uderzenie tylko.
W ogóle
Uj, rozwalam ich. Teraz.
cieszę się bardzo, bo tam patrzyłem na, po zakończeniu wczorajszego odcinka, oglądałem go sam, no i bardzo się cieszę, bo tam widziałem, że dwie osoby napisały komentarz i chyba mnie polubiły. Mam nadzieję, że wy też mnie lubicie. Karol przyp... Pamiętajcie, że Karol przypina serduszko, jak napiszecie komentarz.
No, także możecie pisać.
Droga, bo, bo właśnie stół rozwaliłem.
Mm. Co?
No rozwaliłem stół.
<laughs> Co? Wyślesz mi zdjęcie?
Co?
Wyślesz mi zdjęcie?
Ale co?
No, mówiłeś, że rozwaliłeś stół.
Czego? Nie! No tego zadymiarza, stół!
Aha! <laughs>
Karol, no weź ty się, naprawdę.
No nie zrozumiałem. Rozwaliłem stół.
Ja nie mogę, Karol, naprawdę jest.
Ja tak mówię, wyślij mi zdjęcie.
Ej, no nie, ja, czekaj. Jesteś gotowy? Bo mnie zawiesiło.
Jestem gotowy.
A nie. Bo no to, no to poczekaj chwilę.
Co?
Widzowie, mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba. Mam nadzieję, że tam, że wczorajszy też się spodobał.
No będzie dzisiaj raczej chyba śmiesznie, ale e, widzimy się, jak już mój kolega e, będzie już offline. A czy online. Jesteśmy, także <clears throat> już zaczynamy.
Dobra, poczekaj. Tylko... Dobra, możemy zaczynać.
Okej.
Lecimy na zadymę. Mam nadzieję, że dzisiaj będziemy więcej wygrywać niż wczoraj.
Okay. Ech, no chyba tak. Musimy dwa razy wygrać i będę mieć nasze na Bibi jakby dwudziestą drugą rangę.
O, to...
Także...
O nie, Edgar.
No. Edgar jest na blisko, to spoko. Spoko luzik.
Ulta to już tak spokojnie będzie.
No nie, bo jak Bibi, jak będę mieć na Bibi, to żeby odsunąć tego Edgejusza, no to wtedy będzie spoko.
Nie, o nie.
Dobra, to już po nich, po nich, po nich, po nich.
Odradzaj się. Dobrze. Lecimy z tym.
Ale, ty, ale szelka została porobiona. Mam hiperdoładowanie.
Dobra, to...
O, ale porobione.
Myślałem, że złapię piłkę. O, podał ci. Super. Edgar! Zostaw go!
Dobra, ja mam hiperdoładowanie, to na spokojnie.
Dobra, tylko że wiesz, <laughs> ja zaraz bym zginął.
Dobra, e, puszczam bombkę.
Ha. Aha! Zapomniałem, że od tego robota, nie pamiętam jak się nazywa, się odbijają te kulki.
Oj, oj, oj. Ty.
A masz, a masz.
Dobra, na spokojnie, ja mam hiperdoładowanie.
No to dobra. To jest spoko. Jest spoko.
Zabiję, zabiję Edgara.
Edgara?
No.
Kurde, ej, bo ten, Rico.
Szybko, idź na bramkę, idź na bramkę. Proszę, dobrze, brawo.
A, a masz, a masz, a masz. Nie. Nie trafił mnie.
Edgar na mnie idzie. Ten Edgar ciągle na mnie idzie. Coś.
Tak mu mało zostało, bo ja nie wierzę.
No ja bym go nie rozwalił, bo on by mnie rozwalił wtedy. Dobra, e, mamy tu Rikosa, Bikosa.
Frikosa.
Nie, szybko! Proszę, dobrze!
Tipi dalej.
To! No wybij tą pi- wybij!
Dobrze, dobrze, że mamy takie boty. Szczerze.
zero zero jest zero zero, a zostało piętnaście sekund.
Człowieku, zaraz będzie jeden zero chyba.
Mam nadzieję. Dobrze. Ej, przez te pięć sekund to oni już nie mają szans. Dobra. Ja muszę wejść. Ja muszę wejść.
No i łatwo. Ha.
Dobrze, dobry, dobry koniec na tej zadymie.
Zagraj ponownie. Daj.
Tak, tak.
Ej, muszę jeszcze zadać mm, dwa, ileś tam obrażeń, ale dosłownie jakbym zabił chyba jednego zadymiarza, to już mam e, pięćset punktów, także muszę zadać obrażenia jeszcze. O, mamy baza, mamy baza, mamy baza. Okej.
O, was! Jest z tym skinem Godzilli. Szkoda, że już tego wydarzenia nie ma.
I już nigdy nie będzie tego wydarzenia. Twórcy ogłosili.
Ale pewnie będzie coś może fajniejszego na następne.
Może. No ale szkoda, że nie można zdobyć już, wiesz, tej godzilli.
No.
Hmm.
Dobrze, dobrze, was.
Bierz piłkę ktoś! Kurde, no gdyby ktoś był blisko, to bym podał piłkę, nie.
Czaj,
Nie idź do, na, nie idź do naszej bramki, Tymek.
Ale ja mam. Ja mam piłkę. To mnie chroń.
No to idź do przodu, żeby im dać jak najdalej. Żeby jak najdłużej szli do naszej bramki. Nie idź do naszej bramki, podaj.
No.
No podaj. Zrobimy to zaraz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No.
Możemy to wlecieć.
Szybko, no gdzie ten bas idzie?
Nie wiem właśnie.
Ja nie mogę. Mam hiperdoładowanie. Dobra, gol.
Das, cofamy wszystko. No dobra, może nie wszystko.
No, ta bańka.
Aha.
Nie. No bas, dawaj ich.
Ale dużo się dzieje w ogóle? Dużo się na tej zadymie dzieje. Nie trafisz mnie. Za to jak ciebie tak. Kurczę. Już prawie go rozwaliłem.
Dobrze, idę, idę, idę.
Wiesz? Dobra, lecę, lecę ci pomóc. Daj, brama?
Mhm.
Dobrze.
A, i koniec gry. Dobra. Jest, mamy dwudziestą drugą zrobioną. E, jeszcze muszę trzy razy dać zagraj ponownie. Trzy razy musimy.
Jasne. Jeszcze dwie wygramy i będę miał ostatniego Star Dropa.
Ja jeszcze muszę trzy wygrane.
Aha, dobra. Ty jesteś gotowy?
Jest, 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 jest.
To poczekaj na mnie chwilę, dobra?
Dobra. O, widzę, że zaraz na szelce będziesz miał sto pucharków.
No. To ten, czekaj. Ulepszę sobie szelkę.
A na którą? Siódmą, ósmą? Czy którą?
Tak, teraz, teraz mogę sobie odblokować gadżet, ale potrzebuję do tego tysiąca monet. A mam...
Ale właśnie nie kupuj gadżetów, tylko najpierw dawaj szelkę, próbuj na jedenastą moc. Na jedenastą.
Dobra.
A potem dopiero kupuj sobie gadżety. Moim zdaniem.
Okej. Szelka mam już na siódmej mocy.
Czyli jeszcze musisz e, cztery razy ją ulepszyć jeszcze.
Tak?
Dobra, e, mam, o, mamy Byrona. Będzie nas, będzie nas leczył.
Która to już minuta filmu?
Dziesiąta.
Ha.
Nie tak długo. Kurde, ja się zatrzymałem w miejscu.
Ja mam piłkę.
Dobrze, dobrze, brawo.
My chcę ci ją dać, bo ten.
Dobra, e, to podaj, podaj, podaj.
Proszę. Piękne podanie, jak halo.
Dobra, nie zabijam nikogo. Wystrzel tą piłkę, wystrzel gdzieś do góry.
Właśnie chciałem, ale...
Musisz te piłki wystrzelać do góry, żeby jak najdłużej mieli. Żeby nie mogli strzelić nam gola.
Dobra. Wracam się.
Nie.
Nie gadaj, że znowu zginąłeś. Ja nie chcę być sam.
Dobra, już jestem, już jestem.
No bo nie gadaj, że... Ja nie chcę... Po raz... Ledwie się odwracam i znowu ginę, nie?
Dobra, e, nie bój się, nie jesteś tym sam. Bierz tą piłkę i wystrzelaj gdzieś. Nie do góry teraz. Nie w takim momencie, gdzieś na boki musisz. W takich momentach.
No właśnie te... Udało mi się zabić dwóch, ale ten, widzę, że to nic nami nie dało.
Dobra, dzięki, dzięki. Ululuj. Oj, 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 ale polecieli. Tymek, dawaj, idź do przodu, nie stój na bramce, tylko idź do przodu. Brawo, brawo, brawo. Brawo.
O, dlaczego ma zmienić strzała, ja się pytam.
No to...
Come on.
Proszę!
Ten...
Nie!
Co?
Mogłem w sumie nie... Nie, ja nie mogę.
Ja się muszę odrodzić. O, jestem.
Dobra.
Mam usta, więc...
O, dzięki, dzięki Byron. Dziękuję ci, dziękuję ci.
Ale... Kurde, ej. <laughs> Nie, nie, że będzie zero zero już.
No nie! Dawaj, Tymek.
Tak.
Nie, po co użyłeś tego ulta?
Przez przypadek. Dogrywka.
Nie będzie gola, dobra. No spokojnie.
Oni jak teraz strzelą jedną bramkę, to już wygrywają, tak?
No jak my strzelimy właśnie tak jak teraz prawie, no to my wygrywamy.
To lepiej...
No nie chcę być sam, nie gadaj.
Co to jest za postać? Przecież ona cały czas ulta używa.
Nie! Szybko, szybko, szybko! Nie!
Nie. Kurczę, tak dobrze było.
Hmm, nie, minus siedem.
Nawet to może na duo, co?
Nie, dawaj tu, na zadymę.
Poza tym mam już się trochę nudzi.
Tak?
Kogo tam znowu wybierasz? Piper, okej.
Dobra. Hmm. Mamy bot, e, to będzie. Ej, Brock się nazywa Świrus.
<laughs> Że jak?
Świrus. <laughs>
Co?
Świrus zabił cię.
Dlaczego ja muszę ginąć co po sekundę?
No nie wiem czemu.
Nie. O, jesteśmy niewidzialni?
Widzialni jesteśmy, jak jesteśmy blisko.
Kurde, gin poko.
Będziemy... Ja wiem, kim będę grać. Dobra.
Nie.
Jest.
Tym razem coś... Tym razem wygraliśmy.
Dobra, możemy grać na duo, ja będę grać sobie Poco.
O, mam sto cztery pucharki na mojej szelce.
A ja będę grać Poco. Ale daj...
Tak?
A, to ja muszę dać.
Nie lepiej by było kita?
Nie, Poco.
Dobra. W takim razie Poco i Shelly.
Ehehe.
Dobre jest to, że w ogóle Poco będzie mógł nas zrobić.
Jeju, jak jestem niewyspany. Szczerze.
No też, ja, ja wczoraj wstałem o piątej.
Już nie spałeś? Ja wstałem o szóstej. Już.
Znaczy ja wstałem tam gdzieś piąta czterdzieści, no nie powiem.
No ja szósta dwadzieścia jakoś wstałem.
Słuchaj, ja tutaj mam Power Cube'a.
Na środku są dwa.
Leon.
Trzy.
Dawaj to moje.
Ej, chodź pomóc, nie idź na środek. Przecież na środku cię rozwalą, bo ty masz mało życia.
Chciał. Zagraj ponownie? Nie.
Nie.
Jeszcze raz?
No, tylko ja wezmę teraz Mortisa.
Da. Kto to jest?
No Mortis, mówię, że biorę Mortisa.
Mortis? Nie usłyszałem.
No.
Ten Mortis jest mega.
Albo możemy zrobić odcinek teraz z tobą, że będziesz zgadywał zadymiarzy po dźwięku.
No to może innym razem.
No tak, jak będziesz u mnie w domu jakby.
O.
I żeby nie było, no będę, nie wiem co. Zastanowimy się, kiedy przyjedziesz do mnie.
Ty poku tu.
Ehehe.
Siero. Sieroko. Sieroko. Ty po, poko sieroko.
Nie! Oj, oj, oj.
Daj.
Pomocy.
Zginąłeś?
Nie, ale zaraz zginę. Ale porkipsów!
Dobrze, mamy Power Cube. Co?
Dobrze. O nie!
Dlatego to się na... Nie, ja zginąłem w samym czasie.
<laughs>
Dlatego to się nazywa kłopoty chodzą parami.
Nie, nie. Hmm.
W ogóle ten... Niedługo będę miał za sto pięćdziesiąt... Jeszcze dwadzieścia pięć pucharków i będę miał nagrodę kolejną.
Jaką?
Te niebieskie, co dają ci do odblokowania zadymiarza.
Aha, a, no dobra, dobra, spoko.
Odblokować Jessie.
Jessie, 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 Jessie.
<laughs> Dobra, kogo my tu mamy? Okej. Zbyt dużo postaci na daleko, więc ten.
Ja jestem na blisko.
I bardzo dobrze.
W sensie, tak maksymalnie daleko mogę stać.
Chodź na tego Poko.
To spoko, spoko zawsze nigdy.
Pomóż!
O nie! Nie!
Nie!
Nie!
Nie, ja, ja schodzę z mojego krzesła normalnie i idę na dywan.
Co?
Idę na dywan, który daje mi szczęście.
Co, co robisz? A dywan.
I no, idę na dywan, który mi daje szczęście, bo siedzę na tym samym miejscu. Na dywanie. Dobra, mówisz, to masz, Tymek.
Kita, no nareszcie. <laughs> Wiedział.
<laughs> Chciałbyś mieć kita?
Ten kit to, jeśli dobrze pamiętam, on może na zadymiarzach ten.
No tak, ale jak chcesz kita, to może jak kiedyś do mnie przyjedziesz, to ci będę nabijać pucharki dużo. Pucharków ci nabiję, tak myślę, że z tysiąc. I wtedy, um, no nie wiem.
Tam też jest.
Aha, bo ja nie mam tego Star Powera, ja nie mogę. Uciekaj! Uciekaj!
I zaraz kończymy odcinek, nie? Chyba.
No, to będzie ostatnia gra. I potem zrobimy jeden na jeden.
Teraz wygrywamy pierwsze miejsce. To będzie wspaniały koniec, tak jak na poprzednim odcinku, nie?
No. I zagramy jeden na jeden. L, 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 l. Uciekaj, uciekaj, nie walcz, uciekaj! Ulta użyj, żeby ich odepchnąć.
No cóż, to...
Dobra, to gramy jeden na jeden, jeden na jeden gramy.
No to...
I gramy
To jeden na jeden.
szelką, szelką.
A to do... A możemy zrobić tak, że jeden na jeden solo?
Ale czekaj, bo ja mam nową mapę. Ja stworzyłem swoją mapę e, na zadymie. Zagramy w moją mapę. Ale nie! Nie tak, ja je stworzę.
Jaką?
Nie, już to miałem. Nie zapraszaj mnie.
Dobra.
Ty nie twórz, tylko ja stworzę. Nie! E, Tymek, Tymek.
Co?
E, ja chcę ciebie, ale ty, ty jesteś, żeby stworzyć, no...
No ja jestem na bitwa dla znajomych.
No właśnie z tego wyjdź.
Mam co? Opuść? Dobra. To jeszcze raz wyślij.
No czekaj, bo ja... Nie, co tu się dzieje? Nie.
A skończysz nagrywanie?
Nie twórz tego, Tymek.
No ale ja nic nie robię.
Po prostu bądź w menu. Ja nie mogę. My nigdy nie zagramy chyba.
Ty wiesz co, chyba już pora kończyć odcinek.
Czekaj. Dobra, mam.
Dobra, gramy jeden na jeden na zadymie. W, na mojej zadymie, na mojej mapie, szelką.
Dobra, okej.
Uwaga, patrz na moją mapę, którą stworzyłem.
Oku.
Taka mapka.
No to mamy skin.
Tak na szybko stworzyłem. Nie chciało mi się tworzyć, to tak na szybko. Ej, czemu ty idziesz? Przecież ja ci strzelę zaraz gola. <laughs>
Ja właśnie zużyłem ulta.
Ej, czemu ty stoisz w miejscu? Przecież byś mi strzelił gola.
Nie, właśnie nie bym. Właśnie nie chcę.
No ale czemu? My właśnie gramy jeden na jeden, człowieku.
Nie, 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 nie. Kurde.
Ty musisz od razu strzelać gola. Ja zaraz będę mieć hiperdoładowanie.
Eli, Shelly, Shelly. Nie.
Czekaj.
Czekaj.
Chyba że obronisz. Dobra. Nie, ty masz hiperdoładowanie! Ach. Mogłeś nie zużywać ultaż, ale dobra. Ultaż. Dobra, ja też mam już hiperdoładowanie.
Zwykłą prawą, czy zwykłą prawą nie wiem. Nie.
Dobra. Kończymy odcinek.
A?
I jak wam się podobało?
To do zobaczenia.
No, jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. A to by było na tyle.
Do zobaczenia.
Pa, pa.